Witam Was w kolejnym odcinku numerologicznym. Dziś pierwszy czwartek kolejnego miesiąca, a zatem numerologia imienia. Tym razem będzie to imię męskie Marcin. Serdecznie zapraszam do wysłuchania tego odcinka. I żeby tak płynnie przejść do omawiania numerologii tego imienia, to warto wrócić do pewnych podstaw numerologicznych, czyli do znaczenia liczb, które znajdują się tutaj po prawej stronie imienia, czyli do jedynki z 10, trójki z 48 i innych podliczb oraz czwórki z 58 i innych podliczb. Te liczby nazywamy liczbami syntetycznymi i one oczywiście są wykorzystywane jakby dla całego imienia i nazwiska, czy imion i nazwiska. Natomiast tutaj ze względu na to, że mówimy tylko o imieniu, to bierzemy pod uwagę tylko to, co mamy do dyspozycji. A zatem suma wartości liczbowych samogłosek tego imienia wynosi 10, czyli 1 z 10 i ta liczba syntetyczna często zawiera w sobie informację o tym, do czego dąży osoba, która niesie takie imię, lub też do czego zaprasza to imię i jego właściciela. Do jedynki, do takiej drogi, do tych pragnień, do tych potrzeb. Tutaj potrzebujemy doświadczać właśnie w tym obszarze jedynkowym. Natomiast co mamy do dyspozycji, żeby doświadczać w tym obszarze, czym często reagujemy, to już jest zawarte w liczbie realizacji intymnej, czyli w sumie wartości liczbowych spółgłosek imienia. W tym wypadku mamy do czynienia z trójką z 48 i pozostałych podliczb. W rezultacie po sumowaniu tych dwóch syntetycznych liczb otrzymamy czwórkę z 58 i innych podliczb i będzie to taki wyraz własny imienia, czyli pewien rodzaj, można powiedzieć, takiej aury, że tak właśnie możemy też widzieć osoby, które to imię posiadają, niosą ze sobą, ale też jeśli spojrzymy na samo imię, to możemy myśleć o pewnego rodzaju drodze życia takich Marcinów, czyli do czego tak naprawdę oni dążą w rezultacie, co jest potrzebne do tego, żeby oni czuli się w jakiś sposób spełnieni. Czyli nie tylko liczba duszy, bo to jest nasze jakieś pragnienie, ale to pragnienie musi być w jakiś sposób zrealizowane w życiu. To jest ta droga, na której to pragnienie chcemy zrealizować. No dobrze, no i teraz czym jest to pragnienie tu? Jeśli pomyślimy o jedynce jako o takiej naszej wewnętrznej potrzebie, to na pewno może ona się wiązać z tym, że po pierwsze mamy potrzebę korzystania ze swojego świata pomysłów, ze swojego świata idei i wprowadzania w życie tego, co sobie wymyślimy.
Co chwilę może być to co innego, ponieważ jedynka jest krótkodystansowcem. Szybko zmienia swoje pomysły, swoje decyzje, swoje potrzeby. Więc tu rzeczywiście mamy taką olbrzymią potrzebę odświeżania ciągle czegoś, odnawiania, doświadczania czegoś nowego. Więc każdy Marcin może mieć naprawdę głowę pełną pomysłów i co chwilę wyrealizować coś innego. Do dyspozycji mamy trójkę, która ogarnia bardzo wiele naraz, ale która też zanurzona jest nadal w świecie, powiedziałabym, jeszcze nie materii. Czyli możemy sobie wyobrazić osobę, która dużo marzy, która dużo przebywa w jakichś takich wewnętrznych swoich światach idei, gdzie ciągle coś się pojawia nowego, to to bym chciał zrealizować, to może tamto, to może jeszcze tutaj. I w zasadzie jest mnóstwo rzeczy do zrealizowania. Czasem robi się bałagan w tej głowie, ponieważ jest wiele rzeczy porozpoczynanych, ale właściwie nie ma jakiegoś takiego konkretu uziemienia. No i właśnie to jest ten kłopot, że nie ma tego konkretu. I przychodzi na to wszystko czwórka jako wyraz własny, czyli droga życia tego Marcina. Więc cała ta pomysłowość, cała ta umiejętność i taka radość z łączenia różnych pomysłów i szukania jakichś takich wspólnych części chociażby, ma wejść do świata fizycznego, do urzeczywistnić się. To jest właściwie taka podróż do sprawdzania swoich pomysłów, do wprowadzania ich w życie i sprawdzania, co działa, a co nie. Bo czwórka jest taką pierwszą chyba liczbą, która rzeczywiście to wprowadzi w materię i sprawdzi praktyczność tych pomysłów. Co w takim razie u takiego Marcina może się zadziać? Może być tak, że ta olbrzymia pomysłowość, ta bezgraniczność wręcz, takie poczucie, że mogę wszystko zrealizować, spotyka się ze ścianą. Ścianą, która jest i w jedynkowej energii bardzo silnie widoczna, i w czwórkowej. I ta ściana mówi o tym, że dopóki będziesz myśleć, że jesteś w stanie zrobić wszystko i nie zważać na ograniczenia materii, dopóty będziesz uderzać głową w ścianę. Kiedy w jakiś sposób uwzględni się zasady działania materii, uwzględni się jej rolę w życiu, zaakceptuje się to, że materia ma swoje prawa, i że potrzeba troszkę modyfikować swoje pomysły, żeby mogły one ujrzeć światło dzienne tu, w świecie, to wtedy rzeczywiście będzie można te pomysły w jakiś sposób wprowadzić w życie. To może być, czyli albo będziemy uderzać w ścianę, aż wreszcie nabijemy sobie naprawdę wielkiego guza i pozostaniemy w świecie wyobraźni, nie akceptując rzeczywistości, albo zaakceptujemy rzeczywistość, ale w pewnym sensie będziemy musieli pogodzić się z tym, że nie jesteśmy w stanie tego całego świata naszego, który mamy w środku, tych pomysłów wszystkich, przerobić czy przecisnąć przez tę materię w taki sposób, w jaki byśmy chcieli, że musimy je w jakiś sposób poograniczyć, podocinać. Dlatego, że materia troszkę rządzi się innymi prawami niż ten nasz świat wewnętrzny. Ale jeśli połączymy pięknie te dwa światy, to mamy pomysłowego Dobromira, taką, wiecie, złotą rączkę, która potrafi wymyślić wiele różnych rozwiązań, posprawdzać to w życiu, mieć takie olbrzymie doświadczenie życiowe, jeśli chodzi o zastosowanie wielu rzeczy. I to właściwie może przydać się wszędzie w życiu. Dlatego też każdy Marcin dobrze by było, żeby pracował w jakiejś formie ze strukturą. Czyli to może być struktura, no nie wiem, kiedy pracujemy powiedzmy fizycznie, to już pracujemy ze strukturą, a jakże, bo jeśli, nie wiem, budujemy dom, to nie możemy go sobie zbudować tylko na bazie naszego pomysłu, że tutaj będzie ta ściana będzie wysunięta w tę stronę, a tamta w jakąś inną, tylko musimy zgodnie z pewnymi zasadami, żeby ten budynek mógł wytrzymać wiele różnych obciążeń i jeszcze wiele lat. Ale możemy na przykład mieć nauczyciela, który ma na imię Marcin i wtedy warto by było, żeby Marcin poza swoją olbrzymią spontanicznością, która zawarta jest w tym imieniu i pomysłowością, miał jakiś plan na lekcję chociażby. Żeby to było w jakiś sposób krok po kroku, bo inaczej on się zagubi w tych swoich pomysłach, trochę tego zacznie, trochę tamtego, to wszystko będzie entuzjastyczne, to wszystko będzie niesamowicie świeże, bardzo ciekawe dla innych, ale może okazać się niestrawialne w jakiś sposób, bo nie da się po prostu tego zrozumieć. Jeśli Marcin pozostanie tylko w tym świecie idei, jakby z rzeczywistością będzie konflikt. A to imię zaprasza do tego, żeby połączyć rzeczywistość wewnętrzną z rzeczywistością taką biologiczną, typową, materialną.
Co tu jest jeszcze istotnego? Istotne jest to, że widać tu dużą różnicę między tym, co byśmy mogli powiedzieć o tym imieniu, jak sobie wyobrazilibyśmy, no tak, przepiękny świat wewnętrzny, olbrzymia pomysłowość, no to można przecież działać myślą na materię. No tutaj tak nie ma, to imię tego nie daje, a przynajmniej jakoś w moim odczuciu. To imię bardziej daje konieczność takiego znalezienia w sobie pokory wobec pewnych zasad działania tutaj w świecie fizycznym. Żeby działać myślą na materię, powinno być mocno ósemkowo. W takim razie tutaj jest bardziej szukanie sposobu na to, żeby ten swój wewnętrzny świat przedstawić materialnie, żeby go w jakiś sposób klarownie wyrazić, żeby inny świat miał też z tego korzyść, inny, czyli ten zewnętrzny powiedzmy. Żebyśmy my mieli jako Marciny czy Marcinowie też z tego korzyść, aniżeli próbować zmienić ten świat. Czyli tutaj w pewnym sensie jest zmiana tego świata, ale bardzo delikatna. To jest trochę tak, jakby kształtować, jakby zmieniać nieco kształt, ale z tych samych materiałów i w zgodzie, tak jak mówiłam, z rolą tej materii, z zasadami, które tutaj istnieją. Więc w ten sposób, tak delikatnie jakby sącząc te swoje pomysły, Marcin może rzeczywiście kształtować rzeczywistość, ale w ramach pewnej rzeczywistości, w której jest. To trochę tak jak tutaj na zdjęciu mamy wodospad, gdzie możemy wyobrazić sobie, że woda z wodospadu spływa jakąś drogą, dzięki temu, że ziemia ma odpowiednie kształty, ale jednocześnie ta woda wpływa również na kształty ziemi, bo będzie wydrążać różne tunele, będzie się to zmieniało, ale to wszystko zmienia się płynnie i w jakimś czasie. I tutaj kolejna rzecz. Marcin potrzebuje pogodzić się z czasem. Pogodzić się z tym, że nie wszystko naraz, nie wszystko od razu, nie wszystko teraz. Że pewne rzeczy potrzebują czasu, żeby się ugruntowały, żeby można było je sprawdzić w życiu i później zastosować. I to, co chyba jeszcze istotne, nie tylko w samych liczbach, ale również w historii trochę tego imienia, bo jeśli przeczytamy o świętym Marcinie i o jego historii, to tutaj można byłoby znaleźć pewne elementy w numerologii. Potrzeba, pomimo tego, że potrzeba jest tej pokory wobec materii, wobec rzeczywistości, potrzeba jest również ciągłego kontaktu z własnym wnętrzem, czyli takiego pójścia za wewnętrznym głosem, żeby iść za tymi potrzebami, żeby iść za tymi pomysłami, pomimo tego, że otoczenie może myśleć inaczej. Czyli można powiedzieć, że Marcin ma w pewien sposób oryginalne myślenie, oryginalne patrzenie na rzeczywistość, że może to się w jakiś sposób przejawiać, czyli nawet jeśli on pracuje z materią jako taką, gdzieś praktycznie coś robi, to będą to zastosowania nierzadko takie nieco inne, oryginalne. Trochę może nie pod prąd, może nie aż tak, ale jeśli to jest zgodne z nim, to niezależnie od tego, co myśli otoczenie na ten temat, to on ma taką siłę w sobie, żeby iść za swoimi przekonaniami, za swoimi potrzebami. Więc to jest bardzo ważne u Marcinów, żeby tak właśnie kroczyli taką ścieżką. Można powiedzieć, że to jest troszkę jak bunt, ale to nie do końca. Jeśli to jest wobec rodziców, to rzeczywiście to wygląda jak bunt, czyli sprzeciwianie się temu, co jakby przynoszą nam w darze rodzice, ale to nie do końca jest tak. To nie chodzi o sprzeciw wobec tego, tylko o zgodę na to, żeby iść, albo inaczej, może nie zgodę, ale takie stawanie za sobą, za swoimi ideałami, za swoimi potrzebami. Jeśli one są zgodne z tym, co niosą ze sobą rodzice, to nie ma tutaj żadnego sprzeciwu, ale jeśli nie są, to można tutaj dostrzec właśnie w tej czwórce przede wszystkim, ale również w tej potrzebie jedynkowej takie przebijanie się z czymś nowym, z nowym podejściem do czegoś. I to w tym imieniu jest bardzo ważne, czyli można powiedzieć tak na zakończenie, że Marcin potrzebuje mówić sobie tak, temu swojemu wnętrzu, nawet jeśli to miałoby oznaczać powiedzenie otoczeniu nie. I tym górnolotnym akcentem kończę naszą dzisiejszą opowieść o imieniu Marcin i serdecznie zapraszam do następnego odcinka. Do zobaczenia.